Dobra. Siema widzowie, w dzisiejszym o- odcinku otworzymy sobie y, klucze na minestar kropka p l y, na boksie, bo dodali lepsze itemy w skrzynkach. E, mam przygotowane, tutaj już pokazuję, dwa lucky bloki, jedenaście starboxów i cztery mineboxy. Otwieram z moim ziomkiem, on też ma dwa lucky bloki. Czekajcie, odłożę sobie do Ender Chest, e, do shulkera itemy niepotrzebne i robimy big opening. Dobra, odkładamy to, to do kosza. I kurde, aż lagi są na serwerze. Dobra, otwieram najpierw cztery moja do mineboxa, bo to w sumie gówniana skrzynka i otw- nie no, otworzyłem z animacją niechcący. Dolary cały czas w sumie lecą. Tylko dolarki, więc to gówno. Teraz otworzymy sobie starboxy. Otworzę z animacją pierwszego i zobaczymy, co dropnie. Bania dziesięć. Teraz pewnie mniej, ale... Drug, bania, e, znaczy cały set możliwe, że będziemy mieli. Uwaga, leci, leci. Mieczyk może? Mieczyk! Yo! Dobra, kolejną, kolejną otwieramy. Oj, ale lak. Nie! Dobra, dobra, jeszcze spokojnie, jeszcze sześć kluczy, jeszcze sześć kluczy. Proszę nie kasa. Kilof jedenastka! Dobrze, dobrze, do... Nie, bez animacji nie otwieram. Kasa? Tak, myślałem, że trzy K, ale spodnie Totcha. Dobra, spodnie Totcha są spoko, spoko będzie. Proszę nie elytra. O, mam lepsze, ale może być, będzie zawsze kasa. trzysta siedemdziesiąt pięć dolarów. Jeszcze dwa, jeszcze dwa, jeszcze dwa. Nie elytra, proszę. Mieczyk! Nie. Znaczy zobaczę jeszcze. Kilof? Kilof dziesiątka! A mam jedenastkę. Cicho, cicho bądź. Otwieram na razie. Nie, surowiec. Dobra. Ale dobra. Do... Czekaj, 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 czekaj. Yy, biorę shulker na te itemy. Schowam je do shulkera na razie. Ale nie, zły drop nie był. No i teraz, gdzie jesteś, gdzie jesteś ty? C H sześć jakie? O, chodź, chodź. Chodź tam. Ja pierwszy otworzę, a ty drugi, później ja i później ty. Masz już przy... Masz... Tu masz Ender Chesta.
Tu, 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 za tobą.
Lagi strasznie.
No tu za tobą. Wyciągaj to. Chodź.
Lagi.
No, no dobra, Jezu. Chodź, otworzymy sobie przy Krzysimirze, to da szczęście. No idziesz.
No dobra. Gdzie, gdzie to?
No tu, za koło ciebie jestem.
To by była.
Dobra, lecę pierwszy. Trzy, cztery. O Jezus Maria, jaki stres. Spodnie czternaście. Ja prawie, prawie skór, ale miecz prawie. Dawaj teraz ty.
Serio? Albo nie
Nie, będę ci, będę ci, będę patrzył po prostu, co ci dropnie. No otwieraj, otwieraj.
Trzy, cztery.
Uwaga, uwaga.
Cztery do klucza.
Jakie?
Starbox.
Dobra, teraz ja. I ostat... Dobra, leci, leci, leci. O. Kilof, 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 kilof! Dawaj, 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 dawaj.
Trzy.
Cztery. Leci, leci. Kręci się, kręci się.
Co mam?
Serio? A, ale to dobra. To ten. Da, nie, daj mi, ja otworzę na live i ci oddam, znaczy na odcinku i ci oddam drop. Dałem ci wymianę, jestem po prawo. To jest moje, to tu se dam i tobie oddam drop. Mi chyba bardziej oddał.
Ale ja mam też... Dobra, ja robię reset serwera.
Dobra, ty idź zrobić resecik, a ja ci otworzę te kluczki, kluczyki.
Czekaj, żebym ja zobaczył.
No to patrz na ekran, patrz na ekran. Dobra, leci pierwsza jeszcze. Starbucksik. O, o. O!
Dla mnie, dla mnie masz.
Dobra, dobra. Ajajaj!
To se weź, to sobie weź.
Dobra, surowce wezmę, ulepszę klan. Jeszcze, jeszcze, jeszcze! No nie!
A, Piri.
Dobra, ostatnia, ostatnia, taki, taki sztos wyleci, że to zobaczysz. Patrz. O, ja P D. Dobra, jesteś już w męce? Jakby, jak mam jakieś powtórki setów, to mogę, mogę ci za odłamki sprzedać. No kilofik za odłamki. Dziesiątki mam, jedenastkę, jedenastkę i czternastkę, ale jedenastkę i czternastkę sobie zostawiam.
Nie, no jedenastka. A za ile jedenastka?
Hmm.
A zobaczmy.
<laughs>
Tak mało?
Yy, no to czekaj, serio zobaczę, czy to tyle kosztuje. Ej, to sto siedemdziesiąt kosztuje. No to... No to za dwadzieścia od... No nie, za, pi- za piętnaście odłam... Za piętnaście odłamków ci dam ten kilo.
Ja co jak
Zaraz to zobaczymy, to już po odcinku. Dobra, to w sumie to, to po odcinku to ogarniemy. To by było na tyle. Mogę wam zrobić w sumie losowanie na dwa koła pod odcinkiem. Sub, like i komentarz z nickiem. Wyniki będą za dwa dni, więc... No i możecie sami ocenić, czy drop oddał, czy nie, więc elo do następnego.